A z RTM-u, z Real Time Marketingu, co byś powiedział? Co najbardziej utknęło ci w głowie?
To ja to jestem tak naprawdę fanem tego, co robi IKEA, nie? Myślę, że
IKEA, numer 1.
to jest numer jeden, to jest mistrzostwo od trawnika, który zaraz był w Narodowym.
<laughs> Tak. Ostatnio zresztą na ciepło, nie?
Tak, więc oni dla mnie mają patent i palmę pierwszeństwa. Co więcej widzę,
Znaczy ja uważam, że oni mają zajebistych marketerów, którzy naprawdę trzymają rękę na pulsie. Jak się coś wydarzy, to oni zaraz następnego dnia mają zajebisty RTM.
tak, ale to jest, wiesz, oprócz marketerów to trzeba mieć klienta, który powie, jest ok, tak, możemy szaleć w ramach jakiegoś obrębu i granic, bo wydaje mi się, że największy problem z tym RTM-em jest, znaczy to jest też tak, nie uważam, że każdy powinien to robić, nie?
Jest, tak, tak. No nie, to inaczej, to nie jest dla każdego, tak?
Bo nie do każdej firmy to...
To nie jest dla każdej marki.
Dokładnie tak. U nich cały sposób komunikacji, jaki mają pomysł na to, jakie robią kampanie reklamowe, kreacje, wideo, etc., to wszystko pasuje, nie? To jest spójne, jest fun i w ogóle i też chyba do takiej grupy wydaje mi się, że oni chcą trafić. Co więcej, ostatnio widzę pewne rzeczy i sam się, wydaje mi się, że to się tak przyjęło w internecie, że ja już czasami nie wiem, czy to jest RTM Ikei, czy to już jest mem zrobiony przez internautów.
Przez internautów, tak.
To już jest, moim zdaniem, mistrzostwo świata, bo oni spowodowali, że to weszło w kanon, że tak powiem, już potocznego internetu i nieważne, czy to już jest dalej memem, czy to jest RTM-em, czy to jest memem, natomiast dla nich to żre, nie?
Mhm, tak.
Już zawsze pojawia się marka Ikei w ramach tego, że w obrębie ludzi to już jest fun, zabawa i takie lightowe podejście, nie? Więc wydaje mi się, że takie wykreowanie wizerunku o firmie i to, że ludzie się już włączają w te akcje, przecież te wszystkie zabawy, które były wchowanego gdzieś tam w Ikei i te wszystkie rzeczy, no to powoduje, że no ludzie się oswajają z marką, nie? I to jest fajne podejście, nie?
Mają pozytywny odbiór marki, zapewne.